Ale równocześnie była ogłoszona konstytucja dogmatyczna o tym, że do Boga moga, można dochodzić również rozumem. A był to poważny problem, dlatego że po doświadczeniach tak zwanych filozofów osiemnastowiecznych, rewolucji francuskiej i dalszych konsekwencji, pojawił się, w, nabrał na sile taki ruch no, w ramach Kościoła katolickiego, rzymskokatolickiego, który mówił tylko fides, a nie żadne racje, żadne mędrkowania. Mędrkowania to prowadzą o, do takich skutków jak masowe mordy w czasie rewolucji francuskiej. Więc tylko fides, żadne racje. No i żebyście wiedzieli, że nie ojcowie soboru mieli jakieś objawienie, tylko rozesłano do wszystkich diecezji świata, jakbyśmy dziś powiedzieli, nowoczesną ankietę z zapytaniem, jak u was wierni wierzą? Czy wierzą, że tylko fides, czy wierzą, że również racja? Już tak w skrócie mówię. No i wszystkie diecezje odpowiedziały, że jedno i drugie. I wobec tego Sobór w oparciu o nowoczesne badania wiary w całym świecie ogłosił ten dogmat, to znaczy ludzie w to wierzyli, jak widać, ale ponieważ były wątpliwości, bo się pojawili ci tak zwani fideiści, no to trzeba było ogłosić i tam jest bardzo ostrą sankcją obwarowane, że kto to kwestionuje, ipso facto podlega ekskomunice. Więc kto to kwestionuje, to się sam ekskomunikuje poza Kościół. No to teraz rozumiecie, że nieuczenie o tym jest manipulacją dezinformującą. No ale kochani, <laughs> ogłoszenie tego musiałoby pociągnąć za sobą zmuszenie tych, no przynajmniej elity katolickiej, do studiowania nowoczesnych dziedzin wiedzy. <laughs> A lenistwo to jeden z grzechów głównych.